Jak na co dzień zadbać o komfort sensoryczny naszych podopiecznych z A S D? Spróbuj patrzeć na dziecko przez tak zwane sensoryczne okulary, to znaczy poprzez obserwację ustal, jakiego rodzaju bodźce sensoryczne go pobudzają, rozpraszają, co pomaga mu się łatwiej zorganizować do działania, a jakiego rodzaju bodźce sensoryczne go uspokajają w chwili maksymalnego pobudzenia. Postaraj się zmodyfikować najbliższe otoczenie dziecka, to w którym najczęściej przebywa. To znaczy pomyśl o oświetleniu, o kolorze ścian, o tym, czy być może nie potrzeba wymienić garderoby dziecku. Zastanów się, czy masz miejsce na tak zwaną bazę, na taką miejscówkę, o której dziecko będzie wiedziało, że jak będzie za dużo się działo wokół niego, do którego będzie mogło pójść i się na kilka minut schować. I co niezwykle ważne, minimalizuj czas, który Twoje dziecko spędza przed ekranami i monitorami.